Witam Cię w podcaście poświęconym jedności i charyzmatycznej odnowie Kościoła. To przestrzeń, która łączy ludzi, szczególnie tych, którym nie wszystko jedno, a którzy są gotowi w swoich domach, miejscach pracy i wspólnotach wiary budować mosty, łamać uprzedzenia i odważnie służyć odnowie Kościoła. Jedność to nie opcja, to szansa. Nie tylko w Kościele, ale też w naszych relacjach i społeczeństwie. Przekonaj się o tym i dołącz do społeczności ambasadorów jedności oraz tych, którzy pragną duchowej odnowy Kościoła w Polsce. Podpowiem Ci, jak to zrobić. Zapraszam. Karol Sobczyk. Po dwutygodniowej przerwie witam Cię w kolejny czwartek. Przez ten ostatni czas miałem trochę wyzwań związanych z nagraniem kolejnego odcinka tego podcastu, ponieważ mojej żonie Gosi wypadł dysk w kręgosłupie. I przez ostatni czas wiele godzin każdego dnia spędzała w łóżku, a ja musiałem przejąć obowiązki nie tylko mamy, ale też byłem osobą, która po prostu cały czas zapewniała jej wszystko to, czego potrzebowała. Także musiałem zabezpieczyć wiele rzeczy i rzeczy, które nie były najbardziej priorytetowe, musiałem przełożyć na później. Dlatego przepraszam Cię, ale wracamy już do kolejnego odcinka i do kolejnych nagrań. Pomimo tych 2 tygodni nieobecności, otrzymałem od Was wiele maili i telefonów, w których przedstawialiście rzeczy, którymi żyjecie na co dzień i które są dla Was ważne w kontekście jedności. Dosłownie wczoraj zadzwonił do mnie Tomek. Tomek, który chciałby zaprosić do wspólnoty, którą prowadzi, jednego z przedstawicieli kościołów ewangelicznych i pytał się, jak to zrobić, w jaki sposób to przygotować, aby to było możliwe. I już niebawem jeden z pastorów, który mieszka w jego mieście, zagości w tej wspólnocie i kiedy tylko to się stanie, na pewno opowiem Ci o tym więcej. Napisał też do mnie Marek z pytaniem o budowanie relacji z Kościołem prawosławnym. Otrzymałem też kilka zaproszeń do tego, aby podzielić się tym, czym jest jedność i dlaczego jest ona tak ważna dla kilku wspólnot chrześcijańskich w naszym kraju. Także bardzo się cieszę z tego, co Bóg robi w międzyczasie i w jaki sposób przygotowuje grunt dla tego, aby jedność była poszerzona w naszym kraju. Wiele rzeczy dzieje się też w kontekście Charis. W ubiegłym tygodniu Charis zostało oficjalnie zaprezentowane podczas spotkania Konferencji Episkopatu Polski. Bardzo się cieszę, jest dla mnie wielkim przywilejem, że jestem jedną z osób, która została zaproszona do tego grona, aby właśnie w tej służbie podjąć konkretne działania na rzecz odnowy charyzmatycznej w naszym kraju. Kilka dni temu miało miejsce też spotkanie całego zespołu Charis, podczas którego przedstawiłem moje pragnienie dotyczące jedności chrześcijan i tego, co możemy jako chrześcijanie zrobić, aby ten wymiar został ożywiony, ponieważ w moim osobistym odczuciu z tych wszystkich wymiarów, które Charis ma podjąć, to znaczy wymiar jedności, służby ubogim, ewangelizacji i chrztu w Duchu Świętym, ten wymiar jedności jest najbardziej zaniedbanym, jest najsłabszy.
Pozwól, że podzielę się z Tobą tym, co zaproponowałem podczas tego spotkania Charis, podczas którego zostałem poproszony, aby podjąć odpowiedzialność właśnie za ten segment jedności, za ten wymiar jedności w ramach całej służby Charis. Dostałem takie pytanie, co bym chciał podjąć w naszym kraju, jeśli chodzi o budowanie tego wymiaru. Zaproponowałem utworzenie dwóch zespołów. Pierwszy zespół, który chciałbym utworzyć, to będzie zespół, który będzie złożony z lokalnych ambasadorów tego tematu jedności. Budowniczych mostów, którzy chcą w swoich miastach, w swoich diecezjach, w swoich regionach służyć na rzecz ożywienia tego wymiaru. Wielu z was zgłaszało się do mnie w ostatnim czasie, mówiąc właśnie o tym, że macie takie marzenia. Napisała Agnieszka z Zielonej Góry, napisała Ewa z Żor, Kasia z Warszawy, Paulina i Michał z Opola, Tomek z Wrocławia. Wiele osób, które niosą to pragnienie jedności w sercu i już budują relacje z przedstawicielami innych kościołów. Wierzę, że ta grupa ludzi, kiedy zostanie połączona razem i będzie spotykać się razem po to, aby wymieniać się tym, co dzieje się w ich regionach i modlić się wspólnie o to, aby Bóg ożywił ten wymiar jedności, zaowocuje zupełnie nową jakością połączeń i zupełnie nowymi możliwościami, które przełożą się na dialog ekumeniczny w naszym kraju. Drugi zespół, który chciałbym utworzyć w ramach Krajowej Służby Komunii Charis, byłby to zespół złożony z kilku osób, jednego katolickiego biskupa, kilku księży, kilku liderów świeckich, którzy mieliby gotowość do tego, aby spotykać się z pastorami i liderami, szczególnie tymi, którzy niegdyś byli katolikami, a którzy dzisiaj służą na rzecz ciała Chrystusa, po to, aby spotkać się z nimi i aby być gotowymi do tego, aby przeprosić za grzechy, które my jako Kościół katolicki wyrządziliśmy względem tychże ludzi, tychże braci, a które przyczyniły się do istniejących między nami podziałów i rozłamów. Zdaję sobie sprawę z tego, że w tych wszystkich sytuacjach najczęściej błędy były po obu stronach. Tym bardziej potrzebujemy jako Kościół, który jest kościołem większościowym, jeśli chodzi o wyznania chrześcijańskie w Polsce, wyjść z gotowością do uniżenia, pokuty i pojednania. Wierzę, że to może spowodować zupełnie nową jakość budowania jedności ciała Chrystusa w naszym kraju. Zaproponowałem również utworzenie trzeciego zespołu, to znaczy utworzenie pewnej rady teologiczno-pastoralnej, która mogłaby służyć na rzecz tego, aby ludzie, którzy mają pytania, którzy mają wątpliwości, którzy w tych przestrzeniach związanych z jednością dostrzegają realne trudności związane chociażby z konwersją, Eucharystią, chrztem, wyzwaniami małżeństw mieszanych, Toronto Blessing czy innymi kwestiami, byli gotowi służyć mądrą radą w oparciu o swoje doświadczenie i o konkretną wiedzę. Więc to jest moje marzenie, aby utworzyć takie trzy zespoły, które będą odpowiadać za to, aby ten wymiar jedności został ożywiony w naszym kraju i aby to pragnienie Pana Jezusa, abyśmy byli jedno, stawało się coraz bardziej rzeczywistym, widzialnym obrazem w naszej rzeczywistości, w naszej codzienności.
I jeszcze przy okazji zdradzę jedną rzecz. Od pewnego czasu przygotowujemy razem ze wspólnotą Głos na Pustyni dużą konferencję. Konferencję na rzecz jedności, jedności chrześcijan, która w przyszłym roku, w lutym 2022 roku odbędzie się w naszym kraju. Arcybiskup Grzegorz Ryś zaproponował, aby ta konferencja odbyła się w Łodzi i wszystko wskazuje na to, że właśnie tam będzie miała miejsce. Celem tej konferencji jest to, aby chrześcijanie w Polsce, aby liderzy, pastorzy, biskupi, księża i ludzie tworzący poszczególne kościoły, poszczególne wspólnoty wierzących stanęli razem w pokucie i pojednaniu między sobą. Aby Kościół w Polsce był jedno. Wkrótce będę mógł powiedzieć więcej, na razie tylko zagajam temat i mam nadzieję, że pandemia nie przeszkodzi w tym, aby ta konferencja mogła mieć miejsce, tym bardziej, że miała mieć miejsce już w lutym tego roku i z uwagi właśnie na COVID musieliśmy ją przełożyć. Dzisiaj chciałem krótko podzielić się z Tobą tematem związanym z tym, w jaki sposób na nowo być jedno i ukazać ten temat w kontekście tego, jak różnie postrzegamy temat jedności jako chrześcijanie. Bo to jest ciekawe, że z jednej strony w naszej chrześcijańskiej świadomości nosimy takie głębokie przekonanie, że wywodzący się od Chrystusa Kościół powinien być jeden, a z drugiej strony to, w jaki sposób tę jedność Kościoła rozumiemy, jest jedną z przyczyn naszych podziałów. Rozłamy, które istnieją między nami, często przechodzą w ogóle w poprzek naszych rodzin. W ostatnim czasie otrzymałem kilka maili dotyczących dramatu związanego z tym, że ktoś w rodzinie konwertował, czy to na protestantyzm, czy na katolicyzm, i te sytuacje spowodowały realne wstrząsy, realne trudności. Są też takie sytuacje, w których po prostu dorastamy jako przedstawiciele różnych wyznań chrześcijańskich i zauważa się istnienie realnych murów między nami. Jesteśmy obecnie rozsiani w tym coraz bardziej zeświadczonym, coraz bardziej pluralistycznym świecie. I w tym świecie bycie kochającym Jezusa chrześcijaninem jest czymś naprawdę nieoczywistym. Czasem mam wrażenie, że prowadzimy życie niejako na uchodźstwie. Tym bardziej teraz, kiedy w naszej codzienności coraz częściej czujemy się jak owce posłane między wilki. Wydaje mi się, że powinniśmy tym bardziej trzymać się dzisiaj razem. Znalezienie odpowiedzi na pytanie, jak na nowo być jedno, wydaje mi się bardziej pilne niż kiedykolwiek wcześniej. Więc do jakiej jedności dążymy? Na czym ma ta jedność polegać? To pytanie nie ma jednej odpowiedzi. Co więcej, tak naprawdę do końca nie wiemy, w jaki sposób Bóg chce tę jedność między nami osiągnąć. Nie znamy dokładnej drogi, która do tej komunii prowadzi. Stojąc przed tym, co niemożliwe, jesteśmy całkowicie zdani na Ducha Świętego. I to jest dobra wiadomość. Niektórzy, myśląc o jedności, chcieliby zobaczyć Kościół zjednoczony nie tylko w Chrystusie i w Duchu Świętym, ale też zjednoczony w strukturze i we wspólnej organizacji. To dążenie do takiej organicznej jedności, ono się nazywa dzisiaj modelem rzymskokatolickim. Ono zakłada wspólne praktykowanie życia sakramentalnego i wspólną posługę słowa.
I ten kierunek wiąże się w pewnym stopniu z ujednoliceniem doktryny, ale, chociaż może się tak wydawać, on nie zakłada uniformizmu. Jedność jest tutaj raczej dążeniem do wspólnego funkcjonowania w ramach jednego organizmu, w ramach jednego ciała. W poszczególnych jego częściach jest dopuszczalna duża różnorodność, różnorodność form wyrazu i przeżywania wiary, w tym także w kontekście liturgii, czy tradycji, czy duchowości, o ile oczywiście one nie wpływają na destabilizację całego ciała. Tak na to patrzy Kościół rzymskokatolicki. Kościół wschodni widzi tę jedność trochę z innej strony. Z uwagi na prawosławne założenie, że wyłącznie we wspólnocie całego Kościoła wierzący mogą istnieć i mieć dostęp do prawdy, zakłada się, że jedność będzie możliwa dzięki uznaniu tzw. soborowości. Sobór dla prawosławnych jest czymś zdecydowanie ważniejszym niż głos nawet najważniejszych z biskupów. Ten głos Kościoła jako całości wspólnoty zapewnia jej samej nie tylko właściwy rozwój, ale jest też stróżem prawdy i nieomylności. Dlatego uzyskanie soborowości jest w tym prawosławnym ujęciu kluczem dla naszej jedności. Jeszcze inny model, to jest model jedności w pojednanej różnorodności, zaproponowali luteranie w latach 70. XX wieku. I w tej perspektywie jedność wyraża się we wspólnym wyznawaniu jednej wiary, nawet jeśli każdą ze stron cechują nawet duże różnice w jej formułowaniu czy w jej wyrażaniu. Z tego też powodu model ten cechuje duża tolerancyjność, a pojawiające się odmienności poglądów nie są potępiane, mimo że nie uznaje się ich za własne. Ten model umożliwia dialog, umożliwia współpracę przy jednoczesnym zachowaniu pełni swojej własnej tożsamości i ten model podjął szczególnie papież Franciszek w ostatnim czasie. Co jest bardzo ciekawym, że papież Franciszek jako biskup Kościoła rzymskokatolickiego podjął właśnie taką drogę, taką ścieżkę, zachęcając do tego, żebyśmy szukali jedności w tymże właśnie modelu. Z uwagi na to, że te pierwsze dwa ujęcia, czyli rzymskokatolicki i prawosławny, zakładają konieczność dużych zmian w odniesieniu do doktryny kościołów, to właśnie ten trzeci model w ostatnich dziesięcioleciach stał się głównym nurtem chrześcijańskiej jedności, co nie oznacza, że jest on prosty. Wbrew pozorom jest bardzo trudny, bo wymaga dużej pokory. Wymaga całkowitego szacunku względem różnic, które wcześniej bywały nieraz głównymi przyczynami naszych podziałów. W myśl tego właśnie modelu papież Franciszek napisał w ten sposób: Głoszenie pokoju to nie głoszenie pokoju wynegocjowanego, ale przekonania, że jedność ducha zestraja wszystkie różnice. Przewyższa wszelki konflikt dzięki nowej, obiecującej syntezie. Różnorodność jest piękna, gdy godzi się na nieustanne wkraczanie w proces pojednania, aż do zawarcia pewnego rodzaju umowy kulturowej, która doprowadzi do wyłonienia się pojednanej różnorodności. Jak trafnie nauczają biskupi kongijscy, różnorodność naszych grup etnicznych stanowi bogactwo.
Jedynie dzięki jedności, nawróceniu serc i pojednaniu możemy przyczynić się do postępu naszego kraju. Tak napisał papież Franciszek. I to właśnie ukazuje, że chrześcijaństwo nie jest i nie może być szwedzkim stołem. To nie jest tak, że poszczególni członkowie mogą zabierać z chrześcijaństwa to, co jest najbardziej atrakcyjne, coś, co jest najbardziej wygodne, coś, co jest najbardziej proste. Proces jedności po prostu nie jest możliwy poza kontekstem tożsamości. A wymiana darów między nami nie ma na celu zniekształcenia naszej kościelnej tożsamości. Ona jest raczej odnowieniem tego, co pozostaje w niej od dawna uschnięte, co pozostaje spróchniałe, albo o co nigdy nie zadbaliśmy jako chrześcijanie w naszej części ciała Chrystusa. Ta wymiana darów wprowadza w życie te elementy naszego duchowego pielgrzymowania, w które dotychczas nie byliśmy wyposażeni. Pomyśl o tym ze mną, w jaki sposób te braki stają się uzupełnione. Dzieje się to przez dary, które są złożone u innych. Czy to oznacza, że nie znajdziemy ich w swoim kościele? Nie. Ale przez to, że zostały właściwie przyjęte w innych miejscach, mogą dzisiaj służyć całemu ciału Chrystusa, stając się bogactwem wszystkich. Ich przyjęcie jest dla nas konieczne, byśmy mogli właściwie wzrastać. I oczywiście wiąże się to z pewnego rodzaju ewolucją naszej tożsamości, ale wciąż na niej bazuje. W Jaworznie funkcjonuje od lat wspaniała wspólnota, której ja i moja wspólnota Głos na Pustyni bardzo kibicujemy i nauczyliśmy się od nich naprawdę wielu rzeczy. Ta wspólnota nazywa się Metanoja. Ona co roku organizuje dużą krajową ekumeniczną konferencję Strefa Zero. Miałem okazję kilkukrotnie przemawiać podczas tej konferencji, służąc ludziom wywodzącym się z różnych kościołów w naszym kraju. To, co zawsze mnie zdumiewa, to jest poziom organizacji, który charakteryzuje tę konferencję. Wiesz, bo jakość od dziesiątków lat nie jest domeną Kościoła katolickiego, ale ci ludzie w Metanoi naprawdę kochają Jezusa i we wszystkim, co robią, starają się wdrażać królewskie standardy. Pamiętam, jak któregoś bardzo gorącego dnia miałem przemawiać podczas kolejnej edycji konferencji Strefa Zero. Skwar dosłownie lał się z nieba i rozważałem, czy nie byłoby mi łatwiej głosić w sandałach. Nie chciałem zrobić jakiegoś faux pas, więc na chwilę przed wejściem na scenę skonsultowałem się z liderami wspólnoty Metanoja. I oni poradzili mi, że z uwagi na charakter konferencji dobrze byłoby, żebym wyszedł tradycyjnie w czymś bardziej eleganckim. Dlatego, aby się przebrać, wróciłem do pokoju dla mówców i tam pojawił się problem. Bo okazało się, że pasta, którą wyczyściłem moje skórzane, garniturowe buty, ona sprawiła, że brązowe lakierki wyglądały <laughs> jak zamszowe kapcie, które tyle co wyjąłem ze strychu i to w dodatku po 10 latach ich niechlujnego przechowywania. One wyglądały po prostu okropnie.
Próbowałem zrobić cokolwiek, co nada im przynajmniej trochę względnej prezencji, ale wszystkie próby mycia, wycierania, polerowania, one się kończyły fiaskiem. Wiesz, co było najgorsze? Że nieubłaganie mijał czas. Oczywiście obuwie nie jest najważniejszym elementem głoszenia, ale wyobraź sobie ten dyskomfort przy tym dodatkowym napięciu, jaki pojawia się na scenie. Ten dyskomfort naprawdę może mieć wpływ na przebieg głoszenia, na przebieg tego, co mówisz. Więc kiedy minutnik odliczający czas do wejścia na scenę wskazywał ostatnie 5 minut, w tych brudnych butach pojawiłem się za kulisami. W tej ciemnej przestrzeni, która była umieszczona tuż za sceną, jest trochę jak w mrowisku. Wiesz, jedni biegają z słuchawkami, inni z telefonami, jeszcze inni z notesami i długopisami, którzy odhaczają niewiele mówiące mi checklisty. Kilka prężnie pracujących zespołów obsługuje i konsultuje w napięciu każdy detal tego, co aktualnie dzieje się w centrum wydarzeń i tego, co za moment stanie się na scenie. Jacyś panowie technicy założyli mi sprawnie mikrofon, dostałem szklankę zimnej wody i usłyszałem dwa pytania, które zwykle dostaje się tuż przed wejściem na scenę. Pierwsze jest takie, czy wszystko jest w porządku? I drugie, czy czegoś jeszcze potrzebujesz? I pamiętam, że wtedy odpowiedziałem tej osobie, wszystko jest okej, chociaż jest coś, co mnie jeszcze trochę martwi, ale wiem, że teraz nie da się już nic z tym zrobić. Moje buty. Powiedziałem, że powoli się oswajam z myślą, że dam radę w nich głosić, ale widzicie, wyglądają koszmarnie. Do wejścia pamiętam, że pozostało równe 2 minuty. I rzeczywiście, normalnie byłoby to niemożliwe. Nie da się w tak krótkim czasie tego zmienić. Ale to jest metanoja. To są ludzie, dla których służba i jej styl ma wielkie znaczenie. W ułamku chwili zorganizowali 3 osoby. Zorganizowali porządną brązową pastę i paczkę chusteczek, po czym polerowali moje buty aż do ostatnich sekund przed wejściem na scenę. Pamiętam, że czułem się wzruszony ich miłością i wychodziłem na scenę w doświadczeniu godności bycia synem króla. Tego typu postawy nie biorą się znikąd. Liderzy tej wspólnoty spędzają kilkanaście miesięcy na szkoleniach z zakresu przywództwa. Oni wiedzą, komu służą, więc to, co robią, chcą robić jak najlepiej. Potrafią współpracować zespołowo, dbają o kulturę w różnych odsłonach znaczenia tego słowa. A unikalne w dzisiejszym kościele wartości, takie jak autorytet, jak lojalność, jak poświęcenie, są widoczne nie tylko w ich wypowiedziach, ale w całej ich służbie. Są punktualni, są słowni, są rzetelni, a mimo tego nieżyczliwi powiedzą ci, że wchodząc do tej wspólnoty będzie obowiązywać cię katolicka musztra i że de facto wstępujesz do wojska. Ale kiedy poznasz ich bliżej, zobaczysz, że w rzeczywistości są to ludzie, którzy otrzymali pewien dar od Boga i zdecydowali się wspólnie wziąć za niego odpowiedzialność. Tym charyzmatem jest przywództwo. Pewien styl i jakość liderowania, które nie sposób znaleźć w żadnym innym miejscu w Polsce. Metanoja podniosła przywództwo do takiego poziomu, który prawdopodobnie dla mojej wspólnoty nigdy nie będzie osiągalny. Razem ze mną od metanoi uczą się wspólnoty całego kraju. I to nie tylko katolickie, bo z ich obdarowania korzysta wiele środowisk protestanckich, a nawet ludzie, którzy nie wierzą jeszcze w Chrystusa.
Ten przykład doskonale ukazuje, w jaki sposób Duch Święty udziela Kościołowi swoich charyzmatów. Wyposaża nas nie tylko indywidualnie, ale również obdarowuje małe i duże społeczności, aby cała wspólnota świętych mogła wzrastać. Taka jest właśnie natura darów. Nie otrzymujemy ich z uwagi na nas, ale otrzymujemy je po to, aby budować Kościół. List do Koryntian mówi wprost: wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Ale wiesz co? Zadziwiające jest to, co się dzieje w sercach ludzi, kiedy rzeczywiście Duch Boży złoży w jakimś miejscu swój dar. Taka wspólnota czy Kościół szybko zostają posądzone o przesadę albo o nadużycia, ponieważ właściwie przyjęty dar gwałtownie pomnaża wymiar duchowego wpływu. Na przykład dar modlitwy uwielbienia udzielony we wspólnocie powoduje, że uwielbienie staje się niejako drugą twarzą tej społeczności. Gdyby nie ten niosący pomnożenie dar, patrząc na ten sam Kościół, mówilibyśmy wyłącznie o talentach. Ale tutaj mówimy o wyraźnym, rzucającym się w oczy wzroście w dziedzinie, której ten dar się tyczy. Wiesz, czym skutkuje przyjęcie daru? Skutkuje dostrzegalnym brakiem balansu. Pomyśl o tym. Dary sprawiają, że poszczególne wymiary duchowego życia stają się ważniejsze niż inne. Weźmy dla przykładu sytuację, w której jakaś wspólnota otrzymuje dar uzdrawiania. Nie chcąc go stracić, będzie tworzyć przestrzeń, aby regularnie z niego korzystać. Będzie go chronić. Będzie go wzmacniać adekwatnym nauczaniem. Będzie też formować ludzi z naciskiem na tę właśnie dziedzinę. I to wkrótce sprawi, że pojedyncze osoby z sąsiedniej wspólnoty, które nie poruszają się w tym darze, zaczną w działaniu swoich braci dostrzegać brak duchowej równowagi. Będą mówić o przerysowaniach, o nadużyciach, o zafiksowaniu się na jednej sprawie. W konsekwencji tego zaczną wyrażać swoją ostrożność i dystans, a także wskazywać na popełniane błędy teologiczne. Niektórzy posuną się dalej, będą przestrzegać innych przed tą wspólnotą, dla której uzdrowienie jest ważniejsze niż Jezus, aż w końcu wspólnota znajdzie się w jakiejś prywatnej liście wspólnot zwiedzionych, oskarżonych o bałwochwalstwo. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ nie rozumiemy Bożej logiki jedności. U początków Kościoła, w dniu Pięćdziesiątnicy, Duch Święty uzdolnił grupę uczniów do tego, aby mogli odważnie dawać świadectwo o Jezusie Chrystusie. Oni zostali wyposażeni do efektywnej służby dla Królestwa Bożego poprzez napełnienie Duchem Bożym. I ciekawe jest to, że wszyscy zostali uzdolnieni. Duch tchnął na to, kim każdy z nich był, namaszczając uczniów do służby. Jako wspólnota otrzymali zatem charyzmat do właściwego reprezentowania Boga aż po krańce ziemi, a mimo tego Słowo Boże mówi, że wszyscy zostali Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami tak, jak im Duch pozwalał mówić. Co to do nas mówi? Że nie wszyscy mówili tak samo. Była dostrzegalna różnorodność w obdarowaniu współbraci.
Każdy otrzymał taki dar, jaki chciał mu powierzyć Duch Święty. I dzięki temu jako wspólnota mogli mówić o Jezusie ludziom różnych języków. Słowo mówi w ten sposób: Partowie i Medowie, i Elamici, i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie, słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boga. To jest ważne, żeby dostrzec, że będąc razem we współpracy, mieli dużo więcej niż będąc osobno. Zobacz na to z jeszcze innej perspektywy. Charyzmat, który każdy z nich otrzymał, w pewnym sensie czynił ich różnymi, ale jednak zarazem czynił z nich prawdziwą wspólnotę obdarowań. W obdarowaniu byli różni, a jednak byli jedno. Różnorodność była dla nich walorem, nie murem. Była powodem radości, a nie zazdrości. Radości z tego, że weszli w miejsce spełnienia, w którym Duch Święty mógł używać każdego w taki sposób, jak sam chce, i to dało początek Kościołowi. Dlatego dzisiaj my, Kościół Chrystusa, potrzebujemy poddać swoje myślenie duchowej odnowie. Być może za wieloma odmiennościami, które mogą wydawać się nam nawet poważną przesadą albo solidnym nadużyciem, tak naprawdę kryją się dary Ducha Świętego, poprzez które nakierowuje On swoim Kościołem w taki sposób, aby zmierzał ku pełni. A szansą na osiągnięcie tej pełni jest właśnie otwarcie się na siebie nawzajem i złożone przez Boga w każdym z nas dary. Nasza stara natura najchętniej równałaby wszystko, co inne, do tej samej, sprawdzonej, bezpiecznej miary. Ale może właśnie to przerośnięte obdarowanie rozkwitło w jakimś miejscu właśnie po to, aby z jego obfitości Bóg zdołał nakarmić cały Kościół. Aby inni, skupieni na wzroście i pielęgnowaniu swoich własnych darów, mogli wypełnić swoje braki, aby móc żyć w Chrystusie jeszcze pełniej. Tym darem może być Słowo Boże, może być nim Eucharystia. Po luterańskiej reformacji protestanci podkreślali znaczenie i rolę Biblii jako unikalnego daru, który Kościół otrzymał od Boga. W ten sam sposób katolicy podkreślali wyjątkowość daru Eucharystii. Ale nie wszyscy nawzajem dostrzegli w tych rzeczywistościach prawdziwe Boże dary. Co więcej, z czasem to, co otrzymaliśmy w dziedzictwie, zaczęło być używane w sposób nieuprawniony nie w służbie, ale w wojnie. Używaliśmy ich jak siekiery albo łomu na innowierców. Do dziś spotykamy wielu katolików, którzy wszczynają konflikty religijne, aby bronić zdania, że Eucharystia jest w centrum i szczytem Kościoła. A także wielu protestantów, którzy agresywnie walczą z innymi na wersety biblijne. Te postawy pokazują, że nie zawsze właściwie postępujemy z przyjętym darem. W XVII wieku podczas wojen religijnych we Francji, gdy katolicy zabijali Kalwinów, wtykali im do ust wyrwane z ich własnych Biblii kartki i mówili w ten sposób: niech was ten Bóg z papieru ratuje. A katolicy, którzy ginęli z rąk Kalwinów, słyszeli pytanie: czemu ten Bóg z ciasta nie przychodzi wam z pomocą?
Zapomnieliśmy po prostu, że pełnia, o którą tak mocno się między sobą spieramy, nie jest dla nas. Walczymy o nią, ale nie po to, aby ją mieć, ale po to, aby ją dać. Potrzebujemy jej, aby każdy mógł jak najlepiej poznać Boga. Jedni widzą klucz chrześcijaństwa, skupiając swoje życie wokół Eucharystii, inni wokół studiowania Słowa Bożego, inni wokół darów Ducha Świętego, inni wokół radykalizmu miłości, jeszcze inni w poddaniu wszystkiego zbawczej mocy Chrystusa, kolejni w podążaniu za przebóstwionym życiem, inni wokół sakramentów, inni w poddaniu wszystkiego Bożej łasce, jeszcze inni pójściem za Chrystusem drogą Jego Matki, jeszcze inni w ascezie, inni w adoracji, inni w uwielbieniu, inni w ewangelizacji pełnej znaków i cudów, kolejni w zrozumieniu Bożej dobroci i związanej z nią wielkim błogosławieństwem. Mamy wiele duchowych dróg. Wiele duchowych dróg, z których część wydaje się nam bardziej precyzyjnych, a część przynajmniej nietrafionych. Ale one wszystkie, jeśli tylko są poddane panowaniu Jezusa Chrystusa, są częścią Bożego Kościoła, są częścią Jego ciała, bo należą do Niego. I dopiero w tej perspektywie całości wszystkie nadużycia i zawężenia każdej z tych dróg przestają być tak wyraźne. Co więcej, one mogą przestać być istotne, ale istnieje jeden warunek. Między poszczególnymi częściami musi zachodzić wymiana darów. I wierzę, że to właśnie jest sposób, poprzez który Bóg prowadzi Kościół do zdrowia. Jesteśmy zatem jedynie częścią wielkiej całości, którą jest Kościół. Zostaliśmy umieszczeni w konkretnym miejscu w ciele Chrystusa i właśnie tutaj mamy do odegrania pewną rolę, którą wyznacza powierzony nam dar. Możemy nosić przekonanie, że u siebie mamy już wszystko, ale bez komunii z całą resztą wciąż jesteśmy jako Kościół niekompletni. Potrzebujemy ujrzeć siebie nie wybiórczo, ale w kontekście. W przeciwnym razie być może będziemy czuli się spełnieni, ale nasz horyzont będzie bardzo wąski. Będziemy podobni do jednego z puzli, którego satysfakcjonuje wyłącznie podobieństwo tych, które do niego przylegają. Ale w rzeczywistości jest to zaledwie mały fragment całej układanki, której właściwa perspektywa jest widoczna tylko dla Boga. Całość jest różnorodna. Z pozoru niepasujące elementy stają się pełną harmonii mozaiką tylko wtedy, kiedy właściwie ułożone stworzą jedną całość zgodnie z zamysłem Stwórcy. I wówczas okaże się, jak napisał Franciszek, że całość jest czymś więcej niż część i czymś więcej niż ich prosta suma. Cieszę się z naszego dzisiejszego wspólnego czasu i jestem bardzo ciekaw Twoich refleksji, Twoich wrażeń, Twoich odczuć. Pamiętaj, że jeżeli to, co usłyszałeś, było dla Ciebie ważne, poruszające, aby udostępnić to nagranie, aby napisać o tym na Twoim Facebooku czy Instagramie, aby jak najwięcej ludzi mogło usłyszeć o tym, że jedność jest ważna, że jedność jest potrzebna i żebyśmy mogli razem współtworzyć nową kulturę Kościoła, w której ten właśnie wymiar, o który prosił nas Pan Jezus, abyśmy byli jedno, stał się częścią każdego chrześcijanina i życia każdego wierzącego.
Zapraszam Cię już za tydzień na kolejny odcinek podcastu, a w międzyczasie możesz zajrzeć na naszego bloga na stronie niewszystkojedno.pl. Tam znajdziesz przetłumaczony artykuł Johna Pipera, jednego z najbardziej znakomitych protestanckich teologów, który napisał artykuł na temat tego, jaka jedność jest właściwa, a jaka jedność jest niewłaściwa. Myślę, że ten tekst może Cię naprawdę bardzo zainspirować. Gdybyś czegoś potrzebował albo chciałbyś podzielić się ze mną twoimi marzeniami, twoimi pragnieniami dotyczącymi jedności, napisz do mnie na adres karol@glosnapustyni.pl. A ja tymczasem dziękuję Ci za dzisiejszy wspólny czas. Serdecznie Cię pozdrawiam i do usłyszenia niebawem. Shalom.